W tym nagraniu zajmujemy się list comprehension, czyli mechanizmem w języku Python, który jest znany, który jest lubiany, który pozwala skrócić kod. Pokażemy sobie kilka przykładów, co daje nam taki list comprehension, ale na koniec powiemy również o tym, kiedy lepiej unikać list comprehension, bo też nie za wszelką cenę zawsze z tego mechanizmu skorzystasz. A jak już tutaj jesteś, to może zajrzyj na moją stronę, link w opisie do tego nagrania, to może zostaw łapkę w górę, a jak już zasubskrybujesz kanał, to zrobisz mi dzień. Zacznijmy od pierwszego przykładu. Pokażę tutaj kilka przykładów, może będę to oddzielał komentarzami. I teraz zrobimy przykład pierwszy. I co będę chciał w tym przykładzie zrobić? Mamy napis, na przykład txt równa się km programs. I chciałbym teraz każdy znak w napisie, o ile jest to litera, zamienić na dużą literę. Mogę zatem zrobić upper chars na początek lista, przejść znak po znaku po moim napisie txt i do listy dodawać taki znak, tyle że jeżeli będzie to litera, zamieniamy ten znak na dużą literę. Potem robimy upper txt, join i mamy tutaj upper chars jako argument, wyświetlamy i po chwili widzimy wynik tej prostej akcji. Okazuje się, że ten sam efekt mogłem uzyskać, stosując właśnie list comprehension. Czyli robisz for c in txt, a tutaj piszesz c upper. Prosta konstrukcja, w której zapisujemy, że iterujemy po kolejnych elementach, w tym przypadku napisu txt, czyli w języku Python jest to automatycznie iterowanie znak po znaku, a tu piszemy, jaką akcję chcemy wykonać na takim kolejnym elemencie, w naszym przypadku na kolejnym znaku w napisie txt. Tyle, że w przypadku list comprehension zawsze efekt jest taki, że tworzę nową listę, w tym przypadku listę, i ta nowa lista posiada elementy, które zostały przetworzone według tego, co tutaj napisaliśmy. Jeżeli oczywiście zapiszemy to w ten sposób. I teraz, kiedy na przykład użyjemy joina w przypadku tej listy, dostajemy ten sam efekt. I znowu masz KM Programs. I możesz porównać to z tym i już widzimy, że faktycznie ten kod jest ładniejszy, bardziej czytelny, o tej porze jeszcze tak, i wreszcie krótszy. Jak to się ładnie mówi, jest Pythonic. I właśnie dlatego warto stosować list comprehension w granicach rozsądku, tak żeby to było optymalne. Jak jeszcze możemy używać list comprehension? Załóżmy, że mamy listę numbers. W tej liście mamy jakieś elementy 10, 23, 41, 24, 68. Chcemy wyznaczyć liczby parzyste, nieparzyste. Proszę bardzo, even numbers równa się i możemy w list comprehension stosować warunki, czyli For n in numbers if n modulo 2 jest 0. I tu musimy jeszcze zawsze przed tym forem określić, co ma trafić do nowej listy. Jeżeli zamierzasz tylko filtrować, nie chcesz już przetwarzać dodatkowo tego elementu, po prostu piszesz n, czyli piszesz nazwę, która symbolizuje pojedynczy element. Natomiast tu, jak widzisz, mamy warunek. Jeżeli warunek zachodzi dla elementu n, czyli kolejnego elementu z listy numbers, trafi on do nowej listy. Jeżeli nie zachodzi, no to nie trafi. I już po chwili parzyste liczby z listy numbers są w terminalu. Bardzo prosty zapis. Możesz również wykorzystać w list comprehension ternary operator. Możemy zastosować dla napisu KM Programs następującą konwersję. Jeżeli znak ma parzysty kod, zamieniamy go na dużą literkę, jeżeli w ogóle będzie literką, a jak nie parzysty, to na małą. Jakby to mogło wyglądać? Może od razu w print, join, ponieważ chcę na koniec dnia mieć napis list comprehension, czyli już otwieramy nawias kwadratowy, póki co underscore for c in txt2, a tutaj piszemy, że albo c upper, jeżeli okaże się, że kod znaku C jest parzysty, zgodnie z tym, co sobie przed chwilą założyliśmy, albo c lower. I już i po chwili mamy taką konwersję. Natomiast jak widzisz, wszystko w ładny, elegancki sposób, jeszcze czytelny, bo widzisz, że tutaj już ten list comprehension zaczyna nam się rozszerzać. Mogę Ci już zdradzić małą tajemnicę, że jednym z momentów, kiedy nie warto używać list comprehension, jest bardzo błahy powód, że ten zapis staje się nieczytelny, że tak bardzo już się rozszerza nam ten zapis w ramach list comprehension, że po prostu ktoś może mieć problem, żeby to przeanalizować. To może zanim przejdziemy już na dobre do dyskusji na temat tego, kiedy nie używać list comprehension, to jeszcze jeden przykład. Wyobraź sobie, że mamy dwie listy. Jedna lista posiada takie elementy, a druga lista posiada takie elementy. I chcemy zrobić iloczyn kartezjański. Stworzymy listę wynikową pairs, a w tej liście najpierw bierzemy elementy z nums 1, potem bierzemy elementy z nums 2 i dodajemy parę. Czyli w tym momencie, kiedy wypiszemy parę, odpalimy nasz kod, dostajemy iloczyn kartezjański, czyli para stworzona z tych elementów na zasadzie każdy z każdym. Ten sam efekt możemy uzyskać, pisząc list comprehension. W środeczku mamy for i in nums 1, for j in nums 2. I tutaj znowu piszemy, co ma być w liście wynikowej i przecinek j. Kiedy odpalimy kod, dostajemy podobny efekt. Bardzo łatwo możemy też zmienić kolejność w parach.
Wystarczy, że zamienimy miejscami listy. Oczywiście podobny efekt uzyskiwalibyśmy również tutaj, zamieniając te dwie listy ze sobą. I kiedy patrzymy na takie zapisy, to tu ewidentnie ten zapis wygrywa, czyli wygodne przeglądanie dwóch list jednocześnie. No dobrze, postawmy sobie teraz pytanie, kiedy unikać list comprehension. Pierwsza rzecz to to, o czym już mówiłem, gdy logika jest zbyt skomplikowana. Pytanie, co to znaczy zbyt skomplikowana logika? No cóż, jest to kwestia subiektywna, na to pytanie nie umiem odpowiedzieć. Sam zdecydujesz, czy na przykład taki zapis jest już zbyt złożony, czy jeszcze jest ok. Poza tym pamiętaj, że możesz jakąś większą logikę umieścić w ciele funkcji, a potem to funkcję umieścić w list comprehension. Więc sprawa jest dyskusyjna, natomiast uważaj, żeby takich potworków rozwlekłych nie pisać, kiedy używasz list comprehension. Następna sprawa, gdy potrzebujesz efektów ubocznych, tak zwane side effects. Należy pamiętać o tym, że list comprehension, o czym już mówiłem na samym początku, służy do tworzenia nowych kolekcji, a nie do wykonywania efektów ubocznych, na przykład print, zapis do pliku czy zmiana stanu. Dlatego staramy się unikać zapisów w stylu takim, to może być kuszące, powiesz, no przecież krócej to zapiszę niż robiąc klasyczną pętlę for. Ok, tylko że pamiętasz, co się umieszcza przed forem, to co ma się pojawić w nowej liście, więc dobra, może nawet i te listy przy takim zapisie nie przypisujesz do żadnej referencji, ale jednak to nie jest dobra praktyka. Następna sprawa to, gdy generujesz bardzo duże listy. List comprehension zawsze tworzy całą listę w pamięci. Jeśli przetwarzasz ogromne dane, w sensie jest ich dużo, to generator expression, czyli z punktu widzenia zapisu prawie to samo, co list comprehension, tylko jak masz list comprehension, piszesz nawiasy kwadratowe, a generator expression zapisujesz w nawiasach okrągłych. Niby taka mała różnica, ale zupełnie inna zasada działania. Więc jeśli przetwarzasz ogromne dane, to generator expression albo itertools będzie bardziej efektywne, bo działa leniwie. No i wreszcie ostatnia strzałeczka w tej dyskusji. Gdy chcesz lepszej przejrzystości. Czasem krótszy kod nie jest tym samym, co bardziej czytelny kod. Jeśli ktoś inny albo ty za 3 miesiące będzie musiał czytać ten kod, prosta pętla może być lepszym wyborem. I tu znowu dotykamy rzeczy, które są raczej jakąś opinią konkretnej już osoby, która przy kodzie pracuje. Podsumowując, jak najbardziej w swoim kodzie wykorzystuj list comprehension. Rób to oczywiście z rozwagą, stosuj w miejscach, gdzie od razu widzimy, że ma to sens.
gdzie w pełni wykorzystujesz potencjał tego mechanizmu, a w miejscach, gdzie list comprehension ma ci zaszkodzić, czyli na przykład wpłynąć na wydajność działania twojego programu albo sprawić, że kod będzie nieczytelny, lepiej zastosować inne podejścia i dlatego właśnie w języku Python mamy różne możliwości, a twoim obowiązkiem jest je znać.